Siemanko, jestem Adam, witam na moim kanale. Dzisiejszym rebusem w naszej E60 będzie ciągłe brakujące płynu do spryskiwaczy. Wini oczywiście taki czujnik, który znajduje się w pojemniku, a pojemnik mieści się tutaj po lewej stronie w nadkolu z przodu w sumie. Także zapraszam do oglądania. A więc ogólnie sprawa mega prosta. Jedyne co musimy zrobić, no to w sumie nawet nie musimy podnosić auta, wystarczy, że skręcimy mocno kołem. I w tym miejscu mieści się nasz czujniczek w pojemniku od płynu do spryskiwaczy. Ja oczywiście udogodnię sobie to ze względu na to, że mam podnośnik i odkręcę te koło, bo w sumie co mi zależy.
Hey, stand up guy on 10 toes. Big body pull up in a Range Rover. I can change the whole game when I say so. I pull up, shut it down, yeah, they know. Running this
Pierwszy etap pracy za nami. Teraz musimy odkręcić te śrubki, które mieszczą się tu, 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 tu. I wydaje mi się, że będzie na tyle elastyczne, że sobie je po prostu odegniemy.
counting up wins, that's part of the plan. Blackmail taking up my haters a CC. I can't fail, all my victories on a repeat. I'm knee deep, need a dub, best that you seek me. I'm too sick, yeah, I know I make it look easy, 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 easy. Yeah, tell them don't try to play me. Yeah, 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 I'm drippy on the daily. They can never count me out. They can never count me out, I know. They can never count me out. They can never count me out, I know I make it look easy. Make it look easy. I know make it look easy. Make it look easy. I know I make it look easy. Too smooth, I make it look easy. I know we make it look easy. Make it look, make it look, make it look.
Ok, a więc mamy nasz czujnik, mieści on się tu. Polecam najpierw ściągnąć wtyczkę. Przekręcamy. Przekręcamy i wyciągamy na dół. No i dobra, ja już mam nowy. Wystarczy go wsunąć, wkręcić i po robocie.
I know God got me, yeah, he got my back. These blessings falling in my
Podłączamy kabelek. Voila, nic prostszego. Teraz skręcamy wszystko.
Ok, a więc nasz winobajca został już zdemontowany, wszystko hula śmiga jak trzeba. Ja oczywiście zapraszam na mój kanał, jeśli chcesz zobaczyć więcej takich porad technicznych odnośnie 60 i innych aut. Mam nadzieję, że pomogłem. Subujcie, lajkujcie. Na razie, cześć.